Trzypokoleniowa dziewięcioosobowa rodzina w pożarze domu w Rębiszowej koło Mirska straciła niemal wszystko. Gdy zobaczyli ogień, uciekali w tym, co mieli na sobie. Zapewne dlatego dziś jeszcze żyją. Straty materialne są jednak olbrzymie. Spaliło się poddasze i spora część dachu. Parter został zalany podczas trwającej kilka godzin akcji gaśniczej.
Syn bez kurtki, bez butów wyskoczył. Ja z dzieckiem też bez kurtki nie miała ani nic.
Mówi pani Monika, która wraz z mężem i trójką dzieci tymczasowy dach nad głową znalazła u rodziny.
Po samym zdarzeniu to ja jestem tu u cioci i u Renaty z dzieckiem i z mężem. Kazia jest u swojego syna najstarszego,
Pani Kazimiera to właścicielka budynku.
właścicielka budynku. I tak po ludziach.
Dla pani kim jest?
Przyszłą teściową. I tak tylko po ludziach siedzi. Po rodzinie.
Gmina zaproponowała lokal zastępczy, czy jakieś mieszkania, czy coś?
Nie.
A jakąś pomoc tutaj gmina proponowała wam? Na chwilę obecną jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Mhm.
Jeszcze nikt się nie kontaktował, co z tego wiem, w tej sprawie.
Pan Andrzej Jasiński, burmistrz Mirska, mówi nam, iż był na miejscu w dniu pożaru. Wczoraj z panią Kazimierą, właścicielką budynku, spotkali się pracownicy opieki społecznej. Kobieta otrzymała zasiłek. Tego nie otrzymały jednak jeszcze pozostałe dwie rodziny. Również wczoraj na zlecenie burmistrza i koszt gminy stan techniczny budynku ocenił rzeczoznawca. Niestety z jego oceny wynika, iż więźba dachowa cała jest do wymiany. Dzisiaj, najpóźniej jutro, na miejsce mają zostać postawione kontenery na wszelkiego rodzaju śmieci. W rodzinie jest trójka dzieci. Roczna Zuzia, 11-letni Sebastian i 18-letni Mateusz. Chłopcy uczą się. Jednak podczas pożaru sprzęt do zdalnej nauki został zniszczony.
Na razie to się uczą w domach, przy komputerach. Ale od stycznia wrócą do szkoły po feriach.
Ale w tej chwili ich sprzęt ze szkoły też został jakby spalony, tak? Czy zniszczony?
Sebastian ma rozbity telefon, laptopa nie ma. Książek na razie nie ma ani zeszytów. I się nie uczył dzisiaj. Nawet u brata nic. Bo nie ma z czego.
Pani Monika przyznaje, iż potrzeby są w tej chwili ogromne.
Najwięcej to materiału budowlanego potrzeba.
Poza materiałami budowlanymi, co jest wam jakby najbardziej potrzebne?
No pieniądze na to wszystko.
No ale łóżka
O i łóżka, i pralki.
i meble.
Proszę ludzi dobrej woli o pomoc dla nas, dla całej rodziny. Jeżeli możecie pomóc, dziękuję.